Dzień dobry, kochane bliźnięta. Zapraszam Was na czytanie na miesiąc sierpień 2020. Moi drodzy, jest to wspaniały czas, ponieważ Słońce mamy w znaku lwa, czyli w znaku ognia, w znaku działania. Lew jest, kochani, kreatywny. Lew wyraża siebie. Potrafi wyrażać siebie w sposób interesujący dla otoczenia, ale też pokazuje prawdziwą swoją twarz. Czyli jest autentyczny. Lew jest bardzo, kochani, autentyczny. Nie ma w nim obaw, aby pokazać się światu tym, kim naprawdę się jest. Zachęcam, aby w sierpniu podjąć, kochani, działania i wyznaczyć sobie długodystansowe cele. Zapraszam Was również do tego, żeby w sierpniu, z racji tego, że jest to ostatni miesiąc przed wejściem w nowy rok numerologiczny, zakończyć pewne sprawy, zamknąć pewien etap w swoim życiu, dokonać podsumowania, zrobić po prostu taki rachunek <laughs> sumienia, czyli jakie błędy popełniliście i czego już powielać nie chcecie w życiu, a także czego pragniecie doświadczać w swoim życiu, co jest dla Was ważne i jak to osiągnąć. Moi drodzy, sierpień to jest miesiąc brama, czyli zakończamy pewien czas i idziemy w stronę naszych marzeń, które płyną prosto z naszego serduszka. Zapraszam, kochani, do subskrypcji, ponieważ czytanie jest z intencją dla moich subskrybentów. Zapraszam do czytań indywidualnych, które znajdziecie w opisie pod filmem. Na mojej stronie możecie wykupić takie, kochani, czytania. Jest to ważne z tego względu, że tak jak mówiłam, już wkrótce zaczynamy nowy rok numerologiczny i dobrze jest oczyścić się z niepotrzebnego bagażu emocjonalnego i przyjrzeć się, jak wyglądają sprawy z innej niż dotychczas perspektywy. Zaczniemy od kart uzupełniających, które będą też dla nas istotną wskazówką na sierpień. Sacred Destiny, Wonders, czyli cuda. Anioły, Archanioł Gabriel, pięknie. Przekaz od Twojej duszy. Trudna sytuacja, kryzys jest tak naprawdę dla Ciebie wielką szansą. Wszystko zależy od Ciebie. Czy wykorzystasz to, co trudne do rozwoju, do zawalczenia o siebie, czy może poddasz się?
I afirmacja staje się coraz bardziej odważna. Uczę się porzucać wymówki i pokonywać przeszkody. Zaczynam rozumieć, że trudności mogą mnie wzmacniać, a nie osłabiać. I jeszcze jedna rzecz. Kochani, afirmacje działają wtedy, kiedy połączymy je również z jakimś konkretnym działaniem. Możecie afirmacje budować dla siebie na różne sposoby. Możecie w ten sposób, który jest tutaj zaprezentowany, czyli pokazujesz proces, tak? Że stajesz się coraz bardziej na przykład odważny, coraz bardziej uważny i tak dalej. A możesz też afirmację zbudować w taki sposób. Jestem spokojna. Emanuje ze mnie radość. Tylko przy tej drugiej afirmacji bardzo ważne jest to, żeby wierzyć w to, co mówisz i wykonywać drugą afirmację w jakimś konkretnym działaniu. Czyli afirmacja plus działanie. Jestem spokojna i na przykład idziesz biegać. I w tym czasie powtarzasz to sobie. Jestem odważna. Wierzysz w to, co mówisz, czyli Twoja intencja jest pełna wiary w to, co mówisz i idziesz, nie wiem, na spacer na przykład, tak? I wtedy afirmacja plus mocna wiara w to, plus działanie, wprawienie ciała w ruch przynosi bardzo dobre efekty. Niekoniecznie jestem za afirmacjami, w które nie wierzycie, ponieważ one po prostu oszukują nas samych. A nie chodzi o to, żeby one nas osłabiały, tylko żeby one były naszym wsparciem. Działa? Przyznaję, bardzo działa. Jeżeli chodzi o kartę pierwszą, Wonders, czyli jest tutaj taka prośba. Otwórz się na cuda, które są wokół Ciebie i w sierpniu będzie się wiele dobrych rzeczy działo i jest prośba, żebyś otworzył na to swoje serce i żebyś otworzył na to swoje oczy. W sierpniu będą przy Tobie cuda. Archanioł Gabriel mówi: przesłanie miłości, braterstwa i wolności czyni mnie pełnym. Czyli tutaj jest też prośba do tego, żebyście poprzez miłość, poprzez braterstwo sami ze sobą, z drugą osobą, stawali się osobami wolnymi. Ale kluczem do wolności jest miłość i pokazanie się tym, kim jesteście, czyli ściągnięcie maski. Czas jest wyjątkowo owocny do tego, żeby właśnie Przestać grać role nałożone społecznie na nas, dlatego że mamy 3 sierpnia pełnię w wodniku. I to jest pełnia, która pomaga nam odciąć się od naszej nieprawdy. Więcej o tym już wkrótce. <laughs> A teraz zobaczymy, jakie energie będą dla Was w sierpniu, kochane bliźnięta. Ósemka mieczy, dziesiątka mieczy, królowa mieczy, okej, siódemka mieczy i w tle czytania mamy dziesiątkę denarów. Potrzeba odpoczynku i podjęcia działań. No dobrze. Słuchajcie, więc wygląda to tak, że w sierpniu możecie czuć się zniewoleni, możecie czuć się związani, tak jakbyście mieli związane ręce. I tutaj jest prośba, żeby dążyć do wyzwolenia samego siebie z własnych, bardzo trudnych myśli, które przy Was krążą i nie dają Wam spokoju. Ta karta ósemka mieczy mówi o tym, że jeżeli czujesz się zniewolony, jeżeli czujesz się w czymś uwięziony, jeżeli jest coś takiego trudnego, że Ty po prostu czujesz się sparaliżowany i nie możesz działać, to wiedz, że to jest w Twojej głowie. Ty odbierasz tak rzeczywistość w taki bardzo mocny sposób. Popatrz proszę, ta postać przed lustrem nie jest wcale związana. Postać w lustrze jest związana, czyli Ty tak widzisz siebie, że widzisz, że nie masz wyjścia z sytuacji, w której jesteś. Dużo natrętnych myśli, więc jeżeli zmienisz perspektywę patrzenia na daną sytuację, to zmieni się też obraz w lustrze, tak? Czyli pamiętaj proszę, że karta ósemki mieczy to jest karta brama, która mówi Tobie, że może czujesz się tak właśnie jak tutaj w tym odbiciu lustrzanym, ale ta karta daje Ci informację, że w sierpniu to będzie idealny czas do tego, żeby zmienić to poczucie zniewolenia, które w Tobie jest. Trzeba się z tego wyzwolić. I jak to możesz zrobić? Jeżeli przyjrzysz się sprawom obiektywnie, czyli jeżeli po prostu przyjrzysz się uważnie, jak wyglądają fakty, czyli przestaniesz tutaj karmić siebie po prostu iluzją, nieprawdą, tak? Przestaniesz patrzeć na pewne sprawy przez różowe okulary. Zobaczysz, jak fakty wyglądają naprawdę i to będzie droga, która prowadzi Ciebie do wyzwolenia. Może w Twoim otoczeniu jest ktoś, kto nie jest wobec Ciebie uczciwy i dobrze by tutaj było jakby spojrzeć na to, jak sprawy wyglądają naprawdę. To da Tobie ulgę, poczucie wyzwolenia. Ta karta też prosi do tego, żeby odważnie na pewne rzeczy spojrzeć. Tu jest potrzebna odwaga. Ale powiem Wam, że niezwykle te karty się poukładały, bo tu jest siódemka mieczy, ósemka mieczy, dziesiątka mieczy i królowa mieczy. Czyli bardzo dużo takiej trudnej energii myślowej, którą należy okiełznać w sierpniu. Dziesiątka mieczy mówi o tym, że trudny czas zmierza ku końcowi, że wszystko, co wydaje się Tobie bez wyjścia, idzie w stronę zakończenia, w stronę wyzwolenia, w stronę uwolnienia. Ta postać z 10 mieczy odwraca się od tych trudów, odwraca się od tego trudnego czasu, który był w jej życiu i po prostu otwiera się na słoneczną stronę życia. Kochani, Wy w sierpniu przechodzicie przez taką mieczową drogę i idziecie w stronę Królowej Mieczy, czyli postaci, która świetnie potrafi wyznaczać zasady panujące w jej królestwie. Świetnie tutaj potraficie określać, precyzować swoje cele, czego Wy pragniecie w danej sytuacji. Potraficie zawalczyć o te cele i ochronić przy tym swoje wrażliwe serce. Jest tutaj potrzeba zdystansowania się, potrzeba logiki, potrzeba takiego bardziej chłodnego podejścia i ważna tu będzie konsekwencja i wytrwałość dla Was w sierpniu. W sierpniu w tle czytania pojawia się również dobrobyt materialny, radość z posiadania pełni szczęścia, pełni materialnej oraz z posiadania rodziny, z A jeżeli nie rodziny, to po prostu świętowanie z bliskimi wspólnego letniego czasu. Tutaj jest pełnia szczęścia na polu rodzinnym, uczuciowym, a także na polu materialnym. Tutaj mamy dobrobyt. Dobrobyt, który Wy osiągnęliście, kochani, bardzo ciężką pracą. Może też być tak, że pojawi się dodatkowa gotówka. Może tutaj jakieś wsparcie rodzinne ze strony, wsparcie finansowe ze strony rodziny, tak? Ale generalnie przepływ gotówki, stabilizacja materialna, tak? Radość, szczęście. Pokazuje się również taka informacja, że możecie być bardzo zmęczeni. Zmęczeni właśnie tą pracą, którą wykonaliście, aby osiągnąć ten dobrobyt i to poczucie szczęścia. Jest tutaj prośba, żeby po prostu dać sobie prawo do tego, żeby odpocząć, do tego, żeby zregenerować swoje siły, bo już za chwilę znowu jest energia przy Was Królowej Buław, która zaprasza do działania, zaprasza do polepszania swojego życia, zaprasza do tańca, kochani, właśnie z energią ognia. Wszystko po to, żeby spełniać swoje marzenia. Tylko jest też taka prośba, żeby zbyt szybko nie iść w energię Królowej Buław, bo na ten moment w sierpniu Wy bardzo potrzebujecie odpoczynku i regeneracji, dlatego że jest dużo przy Was takiej trudnej, ciężkiej energii i trzeba jakby dać sobie prawo, żeby odciąć się od przeszłości, żeby odejść od trudnych, toksycznych sytuacji, żeby zregenerować swoje siły psychiczne i siły fizyczne. A już za chwilę z nową energią, żeby wejść w stronę działania, w aktywność, w optymizm, ale po chwilowej przerwie, tak? Czyli tutaj dajemy sobie czas i prawo do odpoczynku, bardzo zasłużonego odpoczynku. Słuchajcie, zobaczmy, jak wyglądają uczucia dla Was. Dziewiątka buław. Może być tak, że wielu z Was chroni się w uczuciach, boi się zranienia, boi się może jakiejś oceny. Wy w uczuciach, na polu uczuciowym możecie też czuć się samotni.
Niepotrzebnie też może jesteście w takiej pozycji obronno-walecznej, tak? Czyli Wy tutaj jesteście troszeczkę pokazani, że bronicie się przed uczuciem. Jest tutaj prośba, żeby korzystać z doświadczeń, które zbieraliście w aspekcie uczuciowym, żeby wyciągać z nich wnioski, żeby czerpać mądrość, tak, z właśnie tych doświadczeń. I to poczucie, że Wy jesteście samotni na przykład w jakiejś relacji, może być, kochani, niesłuszne. Może być, kochani, niesłuszne. Może to być tylko Wasza perspektywa patrzenia, dlatego że Wy macie związane oczy i tak jakby nie widzicie innej możliwości, innych rozwiązań. Więc może dlatego tutaj się pokazuje ta czwórka mieczy, że trzeba dać sobie odpocząć, żeby móc złapać inną perspektywę patrzenia na pewne sprawy, bo dziesiątka denarów pokazuje, że jest ta rodzina wokół Was, są uczucia wokół Was, jest energia miłości, spełnienia, więc być może Wy odbieracie tak rzeczywistość, ponieważ jesteście bardzo zmęczeni, bardzo zestresowani czymś. Może jakieś trudne sytuacje z zewnątrz Was po prostu przytłoczyły. Więc Wy w uczuciach jesteście w takiej pozycji obronno-walecznej i tu może też warto podsumować jakiś etap w Waszym uczuciowym życiu, bo tu się pojawia dziewiątka, czyli może czas też na weryfikację swojego postępowania w uczuciach, czy to, jak postępujecie w relacji, uważacie, że jest ok, że sami byście na przykład chcieli być tak traktowani, jak przypuśćmy postępujecie z partnerem. Co jeszcze byście chcieli osiągnąć w relacji? Tu widać, kochani, zmęczenie, tak? Jakieś zmęczenie w aspekcie uczuć, zebranie wielu, wielu doświadczeń i takie troszeczkę poczucie osamotnienia na polu uczuciowym. Ale też jest taka prośba tutaj, że w związku z tym, że pokazujecie się jako postać, która dużo pracowała nad relacją czy nad uczuciem, jest tutaj taka prośba, żeby po prostu podziękować sobie i docenić samego siebie w tych wszystkich działaniach, które do tej pory zrobiliście. Nawet jeżeli jesteście singlami, tak? Podziękujcie po prostu, kochani, sobie za to, ile już zrobiliście dla samych siebie. Zebraliście mnóstwo doświadczeń. Teraz możecie z tego korzystać. To może być wasza siła i wasza mądrość. Co możecie zrobić, żeby nie czuć się samotnymi?
Szóstka mieczy, czyli czas, kochani, zadbać o poczucie bezpieczeństwa w relacji, w ogóle w uczuciach. Czas po prostu, kochani, ruszyć, ruszyć, tak? Czyli Wy tu pojawiacie się jako postać, która stoi, która jest w bezruchu. Czas ruszyć, tak? Czas zacząć działać w stronę poczucia bezpieczeństwa. Dla jednych może to się wiązać z tym, że trzeba będzie albo solidnie przebudować relacje, albo odpłynąć od czegoś, co już po prostu Wam nie służy, co powoduje, że Wy czujecie się związani. To już zależy, dla kogo jest jaka informacja. Tu czas zadbać o poczucie bezpieczeństwa, zadbać o harmonię, równowagę wewnętrzną, zadbać również o to, żeby pomiędzy myślami, które gdzieś tutaj są jednak w przewadze, a działaniem, był znak równości. A tu jest, kochani, u Was na razie przewaga myśli, trudnych myśli, które idą w stronę wyzwolenia. Wy idziecie w stronę zakończenia jakiegoś trudnego etapu w swoim życiu, tak? Ale tu pamiętajcie proszę o odpoczynku i o tym, że działanie też jest potrzebne, nie tylko trudne myśli, tak? Czyli co możecie zrobić, żeby nie czuć się tak samotni? Po prostu wyruszyć w stronę budowania poczucia bezpieczeństwa. Dosłownie ruszyć, tak? Nie być w bezruchu, w pozycji walecznej. Czas zadbać o poczucie bezpieczeństwa. Jak wyglądają finanse? Finanse wyglądają bardzo pięknie. To jest królowa kielichów, czyli tutaj pojawia się przy Was możliwość zarabiania pieniędzy, być może zarabiania poprzez pomaganie właśnie innym ludziom, wzrost materii, tak? Materializowanie swoich zdolności, czy psychologicznych, czy spirytualistycznych, czy po prostu zdolności, umiejętności komunikacji z drugą osobą, z innymi ludźmi, którzy potrzebują na przykład Waszej pomocy. I tutaj Królowa Kielichów zaprasza do tego, żeby zadbać o swoją niezależność finansową. Tak? Zadbajcie o swoją niezależność finansową. Żebyście właśnie nie byli uwiązani od kogoś, kto rozdaje na przykład pieniądze, tak? I Wy może tak czujecie się uwiązani, tak? Przez kogoś, do kogoś, bo ktoś na przykład właśnie rozdaje kasę i Wy musicie po prostu w czymś być, co już dawno powinno być na przykład rozwiązane, tak? I stąd też może jest ta pozycja obronno-waleczna i pozycja osamotnienia. Czyli tu niezależność finansowa, bardzo ważna, ale generalnie materia, wzrost materii, przepływ gotówki, stabilizacja materialna. Co odchodzi do przeszłości? Ok, do przeszłości odchodzi nieumiejętność zarządzania materią, czyli być może zbyt lekkie wydawanie pieniędzy, rozpuszczanie pieniędzy, niemyślenie o sobie w aspekcie przyszłości, czyli odchodzi, słuchajcie, król denarów, ale na pozycji przeszłości to właśnie on się pokazuje jako to, że do tej pory może właśnie mieliście trudność z tym, aby tymi finansami zarządzać w takim zabezpieczający Was na przyszłość sposób, tak? Być może tutaj właśnie zbyt lekką ręką po prostu zarządzaliście finansami i to się zaczyna, kochani, tutaj zmieniać, bo Wy będziecie dążyć w stronę budowania poczucia bezpieczeństwa i w stronę niezależności materialnej. Królowa denarów, proszę, przychodzi, czyli co do Was przychodzi? Przychodzi do Was królowa denarów, czyli właśnie umiejętność zarządzania materią, bardzo pięknie. Mało tego, pojawia się tutaj też taka umiejętność łączenia domu, pracy z finansami, czyli takie płynne przechodzenie z jednej dziedziny życia do drugiej dziedziny życia, wzrost autorytetu, poczucie bezpieczeństwa, wzrost materii, stabilizacja materialna, stabilizacja uczuciowa. To do Was przychodzi. Natomiast tu bardzo ważne jest to, żeby się rozprawić z tymi trudnymi myślami, Być może właśnie wymierzyć komuś sprawiedliwość, ochronić swoje serduszko, dać sobie prawo do odpoczynku i podjąć konkretne działania w stronę materii. Jest przy Was, kochani, stabilizacja, która w sierpniu będzie zauważalna. Idziecie w stronę poczucia bezpieczeństwa. I teraz jaka jest rada dla Was? Rada jest taka. Nie spiesz się z niczym, tak? Daj sobie właśnie ten czas. Pomedytuj, może właśnie popracuj z afirmacjami, wizualizuj swoje marzenia, swoje cele i od razu podejmuj działanie. Po wizualizacji nie zostawaj tylko w sferze marzeń, tylko konkretnie od razu podejmuj działanie. To jest bardzo ważne. Wtedy nie będziesz po prostu uciekać w świat iluzji, będziesz twardo stąpać po ziemi. I efekty będą bardzo szybko zauważalne też dla Ciebie. Tutaj jest też taka prośba, że może pewne sprawy się zatrzymają. Może będzie tak, że coś Tobie nie będzie się podobało, będziesz chciał się upierać, że coś musi już teraz się rozwiązać, ale to takie zatrzymanie będzie bardzo ważnym momentem w Twoim życiu, dlatego że Ty po pierwsze musisz naładować baterię, żeby iść dalej, bo wisielec to jest połowa drogi. Jeszcze przed przysłowiowym głupcem, który rozpoczyna podróż w arkanach wielkich, jeszcze połowa drogi. Druga połowa drogi. I Ty teraz powinieneś zastanowić się, w którą stronę chcesz iść. Czy to, co już osiągnąłeś do tej pory, to już jest to, czego pragniesz, czy może nie. W każdym razie tu się pokazuje taka prośba. Zatrzymaj się, spójrz, kim jesteś, jaka jest Twoja misja, jakie są Twoje wartości. Zastanów się na nowo, czy kierunek, który obrałeś, droga, którą podążasz, to jest na pewno ta droga. Co możesz zrobić jeszcze, żeby pójść dalej? Pokazujecie się tutaj jako osoby, które będą się przebudzać, tak? Przebudzać do niezależności materialnej, do długodystansowej stabilizacji, które zmierzą się z trudnymi myślami i będą potrafiły ochronić siebie, które będą na nowo wyznaczać cele, bo to jest też Królowa Mieczy. Słuchajcie, w tle czytania mamy rycerza buław, który mówi o tym, że pamiętajcie o odwadze, która będzie Wam bardzo potrzebna.
Natomiast pamiętajcie też o zasadach, pamiętajcie o równowadze, o spokoju, o zdystansowaniu się do pewnych spraw i aby Waszymi działaniami nie kierował lęk i niskie poczucie własnej wartości. Skoro jesteś na tym świecie, to znaczy, że jesteś tyle samo wart tyle samo wart, ile inni ludzie. Kochani moi, zapraszam do czytań indywidualnych, zapraszam do rozprawienia się z przeszłością, zanim wejdziemy w nowy rok numerologiczny. Wszystkiego dobrego dla Was, całuję serdecznie, ściskam Was, kochani, i do kolejnego nagrania.